Ejo, hejo, z tej strony Bercik, kanał Kumple Odzysku. Witam serdecznie. No i tak, dzisiaj postanowiłem doładować naszego Big Baga. Jak kojarzycie, tutaj było mnóstwo puszek w workach, już ich nie ma. A teraz są tu. Tam dalej nie pokazuję, bo mamy straszny bałagan. Mimo że nagrywamy teraz tylko trzy razy w tygodniu, to wierzcie mi, pracy nie ubywa. Pracy nie ubywa, za to w Big Bagu puszek przybywa. O, widzicie, jakie rymy. Piękne flamingówki. No i czekamy, kiedy będzie pełny. Jak widzicie, już coraz bliżej. Się pocieszam. <laughs> No to nic. Pozdrowienia i do następnego. A, z tego co widziałem, to dzisiaj o osiemnastej będzie filmik, więc zapraszam.